Cześć! Dzisiaj z Anetą Korycińską, czyli z babą od polskiego, przejdziemy sobie przez arkusz pokazowy z języka polskiego, który możecie znaleźć na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Cześć, Aneta!
Cześć, Sylwia. Tak, w końcu możemy zobaczyć, jak wygląda arkusz pokazowy. Myślę, że nie tylko osoby zdające maturę, lecz także nauczyciele języka polskiego w końcu mogli odetchnąć z ulgą. I już widzimy, jaki jest to poziom pytań, co to oznacza, że będzie test historyczno-literacki i jaki jest stopień, jaka jest potrzebna wiedza, żeby przez niego przejść. To są dobre wiadomości. Czytanie ze zrozumieniem to się różni. Więc zrobimy to po kolei, dobrze? Bo tutaj jest sporo zmian. Matura trwa 240 minut, chyba że ktoś ma przedłużony czas, o czym jeszcze sobie porozmawiamy później. Przedłużenie trwa, to jest jeszcze dodatkowe pół godziny. I teraz tak, czytanie ze zrozumieniem pozwala zdobyć 10 punktów. I nazywa się to taki test język w użyciu. W czytaniu ze zrozumieniem do tej pory mieliśmy jeden tekst, później były do niego pytania dotyczące treści, a później języka, następny tekst, pytania treści o treści i o język. Teraz mamy dwa fragmenty tekstów i pytania, które są, to już jest troszkę inna skala niż była wcześniej. Jest jedno pytanie zamknięte i do tego cztery pytania otwarte. Pytania otwarte i opisowe, które będą wymagały takiej wyciągnięcia najważniejszych informacji i porównania pierwszego tekstu z drugim tekstem. Teksty są naprawdę bardzo ciekawe, te, które nam tutaj umieszczono w arkuszu pokazowym. Jest to tekst o tym, jaką metodę naukową przyjmował Leonardo da Vinci, a później jest tekst o drogach matematyki stosowanej. I jak już to testowałam, to młodzi ludzie mają problem ze zrozumieniem formuł, które wydawały się, myślę, nauczycielom oczywiste, czyli indukcja i dedukcja, dochodzenie do wiedzy, do wyników drogą indukcji i drogą dedukcji, więc tutaj trzeba naprawdę sobie to pomyśleć. Wiadomo, że na maturze będzie leżał słownik, ale jeżeli ktoś tego nie jest w stanie rozróżnić, na czym polega dojście do wiedzy drogą indukcji czy drogą dedukcji, w dedukcji jeszcze mamy wcześniej teorię, zanim zaczniemy robić eksperymenty i badania, to może mieć problem i definicja mu nie pomoże słownikowa. Do tego mamy takie pytanie o na przykład empirię, o której się dużo mówi przy omawianiu oświecenia. Wiem, że niektóre osoby po prostu nie znały tych pojęć. I później trzeba rozstrzygać, czy podejście Leonarda da Vinci było rewolucją czy ewolucją. Na szczęście w kluczu nie jest powiedziane, że trzeba wybrać jedną odpowiedź. Ważne jest, żeby postawić tezę i dobrze to zargumentować. I tak jest we wszystkich tych pytaniach, że możesz rozstrzygnąć, jak uważasz. Ważne, żebyś dobrze stawiał tezę i argumenty, które będą pasowały do tej tezy, żeby samemu sobie nie przeczyć. Więc to jest świetne, bo jednak pozwala myśleć i tutaj nie możemy mówić o czymś takim jak o, jest klucz i się nie wpasowałem w klucz.
Dodatkowo, jako ostatnie, czyli szóste pytanie z tej części, mamy do napisania notatkę syntetyzującą, która ma zebrać informacje z pierwszego i drugiego tekstu i je porównać. Ona nie może mieć więcej niż 90 słów. To jest taki przedział 60-90 i naprawdę każdy to liczy. Więc trzeba się tutaj pilnować i polecam wszystkim najpierw napisać ją sobie w brudnopisie, później usunąć te wszystkie słowa, które są zbędne. No i zaczynamy, że w jednym tekście autor mówi o tym, w drugim o tym i w ostatnim zdaniu może napisać, co te teksty łączy albo dzieli. I to tyle. Na tym ma polegać ta notatka syntetyzująca. I to jest koniec tej pierwszej części, która się nazywała Język polski w użyciu. Druga część to jest test historyczno-literacki, który daje 15 punktów. No i to jest coś, co jest zupełnie nowe. Tego nie było. Ja jako polonistka bardzo się cieszę, że taka część się pojawiła, bo przynajmniej wiadomo, po co my się tego uczymy, tych wszystkich epok. Ktoś to sprawdza. I nie ma co się martwić, że sobie nie poradzę, dlatego że pytania są dość proste i odnoszą się do fragmentów. Jeżeli jest pytanie o wiersz, to ten wiersz jest tu przedrukowany. Nie jest tak, że musisz coś wiedzieć o epoce, czyli właściwie to jest nadal czytanie ze zrozumieniem i idziemy przez różne epoki. Mamy Księgę Koheleta, więc odwołujemy się do Biblii, są do tego dwa pytania. Później mamy tren dziesiąty. Oczywiście jak ktoś wie, że w trenie dziesiątym mamy kryzys renesansowego optymizmu i wiary w Boga i w życie pośmiertne, to od razu jeszcze łatwiej mu to wyjdzie, ale to i tak w tym tekście jest. On jest tutaj przedrukowany, tekst był tyle razy omawiany, od podstawówki myślę, że każdy sobie poradzi i kiedy się omawia renesans, no to ten Kochanowski tutaj jest i tak taką główną postacią i to jest jeden z trzech najważniejszych trenów, które się pojawiają w liceum. Później mamy satyrę Krasickiego. Są przypisy, więc po przeczytaniu przypisów można ją zrozumieć, bo wiem, że młodzi ludzie mają nadal problem z tym językiem. I później jest opinia Mieczysława Piszczkowskiego i trzeba napisać, czy się zgadzasz z tą opinią, czy nie. I oczywiście tutaj też jest swoboda. Możesz się zgodzić, możesz się nie zgodzić. Ważne, żeby to dobrze zargumentować. Później mamy znowu Kochanowskiego, ale tym razem jest to pytanie porównawcze. Mamy pieśń piątą Kochanowskiego i do tego grób Agamemnona Słowackiego i trzeba porozmawiać o tym. To bardzo ciekawe, że wybrano taki dość szokujący tekst, nietypowo oceniający Polaków, a nawet tam padają bardzo mocne słowa. I trzeba napisać, dlaczego jest to liryka gniewu i z czego wynika oburzenie poetów. To jest bardzo dobre zadanie. I później do tego trzeba jeszcze, w końcu się pojawia jakieś pytanie językowe, podać przykład z tekstu i nazwać środek językowy, dzięki któremu poeci wyrazili gniew. Banalne. Dzieci w podstawówce sobie też z tym poradziły. Mówimy o maturze. Znaczy, możesz użyć hiperboli, możesz użyć wykrzyknienia, no jak się inaczej możemy złościć.
Następnie mamy pierwsze pytanie, które teoretycznie dotyczy już jakiejś wiedzy spoza tego arkusza. To jest fragment raportu Nikołaja Nowosilcowa i trzeba się odnieść, czy on tu mówi prawdę, czy nie, i odnieść się do wiedzy, jaką mamy z Dziadów części trzeciej. Znowu jest dowolność w tym, co osoba zdająca powie. Ważne, żeby odpowiednio zargumentowała. Bo tutaj jest pytanie, czy w tym zdaniu, czy zakłócano porządek, czy jednak był spokój w trakcie przesłuchań, okuwania w kajdany i tak dalej. No i były postaci, które się poddawały, no i były takie, które walczyły, więc zależy, co sobie wybierzesz z tych dziadów. Więc tu po raz pierwszy trzeba się odnieść, a to już jest 11. pytanie. Następnie mamy lalkę i znowu na podstawie fragmentu, na czym polega konflikt wewnętrzny Wokulskiego, ale tylko na podstawie fragmentu. Oczywiście te odpowiedzi są dość krótkie, bo to jest jakieś 5 linijek, tylko żeby to zapełnić. Później mamy wiersz młodopolskiego artysty, to jest Kazimierz Przerwa-Tetmajer, Melodia mgieł nocnych i uwaga, pytanie jest, czy podmiotem lirycznym są mgły? Chyba to jest szokujące pytanie, bo ono jest tak łatwe, że ludzie zaczynają się zastanawiać, nie, to niemożliwe, że o to mnie pytają. No i jeszcze jest pytanie, czy zastosowano wyrazy dźwiękonaśladowcze. No jeżeli mówią ci szum, szelest, no to raczej tak. Więc to jest, cały wierszyk składa się z tych wyrazów dźwiękonaśladowczych. Później mamy Borowskiego fragment i znowu z podanego fragmentu utworu wypisz dwa zdrobnienia i określ funkcję, jaką one miały. To chodziło na przykład o kontrast. Tutaj dobrze by było wiedzieć, że Borowski jest twórcą, którego poznaliśmy przez jego literaturę powojenną, w której też mierzył się jakąś z traumą obozową. A więc te zdrobnienia możemy napisać, że właśnie to jest kontrast, ale to by się przydało jednak już wiedzieć mniej więcej, w jakiej epoce on jest. Na szczęście te pytania są ułożone chronologicznie. Później mamy też dość proste pytanie, mamy fragmenty króciutkie, fragmenciki wręcz wierszy trzech i trzeba dopisać, który topos został w nich zastosowany. Kiedy ci mówią o cierpieniu, to masz do wyboru Hiob, Arkadia Ikar, Narcyz. To myślisz sobie, kurczę, cierpiał to pewnie Hiob, pasuje. Wyspy szczęśliwe. Co to może być? No, brzmi jak dom na przykład. Jeżeli tutaj mamy motyw skrzydła, no to tutaj pasuje nam tylko Ikar, więc też pytania są dość proste. I ostatnie zadanie, akurat z literatury powojennej, jest to plakat do tanga, plakat Pągowskiego i trzeba zinterpretować plakat w kontekście utworu Mrożka. I tutaj już trzeba coś tam wiedzieć o tym tangu, żeby dopasować.
Łatwe zadanie, nie dla wszystkich. Jednocześnie to samo zadanie, właściwie arkusz bez zmian poza powiększeniem czcionki, dotyczy osób w spektrum, a spektrum autyzmu jest na tyle szerokim pojęciem, że nie zawsze jest łatwość w interpretacji metafor i takich plakatów, które tutaj mają w sobie jednak dużo głębi, ale trzeba znać i tekst, i odwołać się do tego, co tutaj mamy, do kolorystyki, do postaci, do czcionki wręcz, jaka została zastosowana, czy ona ma jakieś znaczenie. Więc to zadanie może być trudne w tych arkuszach, myślę, dla osób w spektrum. I to jest koniec. Stron jest bardzo dużo, więc to może przerażać, bo stron jest 20, ostatnia jest brudnopisem. To jest koniec tej pierwszej części, czyli części testowej. Mamy jeszcze, to jeszcze nie koniec oczywiście matury <laughs> podstawowej, mamy jeszcze wypracowanie. Mamy sporo zmian, więc już nie jest tak trudno, jak miało być. Znowu na wypracowanie mamy 240 minut, czyli to jest łącznie z tamtym, tak, z pisaniem tamtej części testowej i wypracowania. I to wszystko dotyczy też tego, że masz pół godziny na to, więc masz tam 20 stron plus wypracowanie. Dlatego jest przedłużony czas, no bo trzeba jednak trochę pomyśleć i robić wolno, na przykład zdążyć przeczytać polecenia. I za wypracowanie jest 35 punktów. Mamy na początku, to jest świetna rzecz, listę lektur, ich autorami, po kolei, tak jak idzie to epokami. Więc chronologicznie są ułożeni, jest poziom podstawowy, poziom rozszerzony, uzupełniające z podstawy, uzupełniające z rozszerzenia. To wspaniała rzecz, bo największy chyba lęk osób zdających to jest taki, że w stresie pomylą autora i nie dopasują go do tekstu. Tutaj mogą sobie zajrzeć. Kiedy nie mają pomysłu na to, jakim przykładem zobrazować argument, mogą popatrzeć, myślę, to czytałem, to czytałem, to pasuje, to nie pasuje. Nie muszą wymyślać, szukać w głowie. Mają napisane. Więc to jest bardzo dobre. No i trzeba napisać wypracowanie na jeden z dwóch tematów, które mamy podane. Tematy są bardzo ogólne i nie ma narzuconej lektury obowiązkowej, do której trzeba się odwołać. Podróżowanie jako sposób na poznanie świata i samego siebie. Masz odwołać się do jakiejś tam lektury obowiązkowej, innego utworu literackiego, wybranych kontekstów. Czy osoba zrobi to tak, że poda trzy argumenty, dwa zobrazuje tekstami literackimi, czyli jeden to lektura obowiązkowa, drugi jakakolwiek, plus trzeci argument będzie tylko poparty kontekstem, czy zrobi tak, że do każdego argumentu poda lekturę, jakiś tekst literacki i jeszcze do tego dołoży kontekst, to nie ma znaczenia. Tutaj mamy swobodę.
Konteksty wystarczy, żeby były dwa w całym wypracowaniu i to, że słyszymy słowo kontekst, czyli historyczno-literacki, to znaczy jakaś wiedza o epoce. Że może takie postrzeganie było w tej, a nie innej epoce, a później tam się już na przykład zmieniało. Czy to jest kontekst biograficzny, bo coś wiedzą o autorze, historyczny, religijny, mitologiczny. Tu trzeba pamiętać, że i Biblia, i mitologia to nie są przykłady, którymi obrazujemy argumenty, to są konteksty tylko. Bo to jest podstawa kultury europejskiej. Do tego wszyscy się odwołują, więc to jest jako taki poziom zero, można powiedzieć. Czy filozoficzny, czy egzystencjalny, polityczny, społeczny, można ich gromadzić. To nie oznacza, że trzeba jakoś strasznie dużo o tym pisać. Właściwie jedno zdanie, ważne, że ono jest sensowne i pasuje. To już jest kontekst. Jeżeli ktoś w podróży napisze, że mamy motyw homowiatora, czyli człowieka podróżnika, wędrowca, który jednocześnie podróżując na przykład po mapie podróżuje do wnętrza siebie, to już jest kontekst, to już wystarczy. Drugi temat to jest miłość. Czy ona inspiruje? Właściwie miłość inspiruje, ale czasem podcina skrzydła. I znowu to samo. Trudne jest to, że te pytania są na tyle ogólne, że człowiek sobie myśli, Boże, myślałem, że będę mówił tutaj o jakiejś gospodarce, nie wiem, gdzieś tam ludzie przeżywają, po co tyle czytam, a tutaj mam miłość. Ale to jest miłość, która jednocześnie inspiruje, podcina skrzydła. Więc trzeba pomyśleć, jak to zargumentować, żeby wypowiedź brzmiała sensownie, no i jednak naukowo, bo prace maturalne to jest styl naukowy, więc piszemy zdania złożone, czasowniki nieosobowe. Dobrze, jakby była jakaś terminologia naukowa z języka polskiego i z literatury, więc to by się też przydało. A temat wydaje się dość łatwy i błahy. I teraz na ten błahy i łatwy temat muszę stworzyć naukową pracę. Więc tutaj jest trudność taka, żeby potrafić operować językiem na tyle, żeby to brzmiało naprawdę jak praca znawcy tematu, znawcy miłości na przykład, czy podróżowania. I to jest tyle. Jeżeli chodzi o część pisemną, później mamy jeszcze egzamin ustny. Też zmniejszono liczbę pytań z tej puli jawnej, tam jest teraz chyba 233. No i też osoby, które na przykład mają orzeczenie o konieczności przedłużenia czasu, to mają wtedy przedłużone o kwadrans.
Jasne. Czyli okazuje się, że ta matura z polskiego w 2023 wcale nie będzie taka trudna, jak wszyscy myśleliśmy.
Tak, jak wszyscy to przeżywaliśmy, sama to <laughs> bardzo, bardzo przeżywałam, jak tutaj to do wszystkiego przygotować, jak oni mają zapamiętać w końcu te wszystkie postaci z epok, bo przecież to się nieustannie młodym ludziom myli. Ta wiedza nie ma kiedy się ułożyć, tak? I jest cały czas na świeżo i się zapomina, są przecież też inne przedmioty niż język polski, ale tutaj mamy wszystko podane. Więc to jest świetne, że mamy, jeżeli mówimy o wierszach, to one są przedrukowane i jeszcze z przypisami, które nam wyjaśniają trudne słowa.
Więc nie jest to nic strasznego. Faktycznie tylko to czytanie ze zrozumieniem pierwsze, trzeba się bardzo skupić. I jeżeli się nie zna jakiegoś pojęcia, no to sięgnąć do słownika.
Jasne. A jak sobie najlepiej rozłożyć ten czas na te dwie części?
Najwięcej punktów jest wypracowania. Więc teoretycznie dobrze by było zacząć od wypracowania, ale wtedy człowiek też się nie będzie mógł skupić, bo przecież tam jest jeszcze 20 stron zadań. Myślę, że to jest taka dość prosta technika. Czyli najpierw czytasz pytania, później czytasz tekst, ten jest czytania ze zrozumieniem, wtedy już w głowie się nastawiamy na to, jakich odpowiedzi szukamy. O czym to może być. Już te pytania nam coś podpowiadają. Więc najpierw zaczynamy od pytań, później robimy tekst, później rozwiązujemy to, co jest łatwe i czego jesteśmy pewni. Jeżeli nie zawieszajmy się nad niczym, bo szkoda czasu. Jeżeli to są zadania punktowane na 1 czy 2 punkty, to szkoda marnować czasu. Idź po prostu jak najszybciej, żeby dojść do wypracowania. I chyba tyle. To jest dużo czasu. 240 minut to trudno to nawet wysiedzieć. Da się to zrobić.
A powiedz mi jeszcze taką rzecz, skoro ten arkusz różni się od dotychczasowych, to na czym sobie można ćwiczyć najlepiej?
Na dotychczasowych.
Na dotychczasowych, mimo wszystko.
Tak, mimo wszystko, bo to nadal jest arkusz dotyczący czytania ze zrozumieniem.
Okej.
Więc to właściwie jest inaczej skonstruowany. Dobrze by było napisać sobie notatkę syntetyzującą na przykład. Już nie tyle streszczenie, tylko na przykład, no ale to też by było trudne. Lepiej ćwiczyć chyba streszczenie, no bo w tych dotychczasowych arkuszach te teksty niekoniecznie są ze sobą kompatybilne, jakoś nie poruszają tego samego tematu. Pierwsze czytanie ze zrozumieniem, drugie. Więc nie da się zrobić notatki syntetyzującej. Więc jak najbardziej można to wszystko ćwiczyć na dotychczasowych arkuszach czytania ze zrozumieniem, bo znowu to są pytania o treść i o język. Czasami w tych pytaniach każą nam się odwołać do jakiejś wiedzy z lektur, więc to też jest tutaj sprawdzane. I pisać streszczenia, bo streszczenia to jest od 40 do 60 słów, notatka syntetyzująca to jest właściwie takie streszczenie z jednego i drugiego tekstu, które ma od 60 do 90, więc to też pasuje. Myślę, że jak najbardziej można wykorzystywać wszystko, co do tej pory mamy.
A co z arkuszem rozszerzonym?
A jeszcze chyba tylko nie powiedziałam, że wypracowanie ma być minimum 300 słów. To da się zrobić. To da się zrobić, to nie jest dużo, bo jest zmniejszone. A jeżeli chodzi o rozszerzenie, to po pierwsze wszystkim mówię, idźcie pisać rozszerzenie. Wszyscy. Niczego nie tracicie. Każdy go zda. Znaczy każdy ten egzamin zda, bo nie ma progu minimum. Oczywiście to może być stresujące. Na rozszerzenie mamy 210 minut, też jest 35 punktów. Jak ktoś ma przedłużony czas, to znowu o pół godziny. Znowu mamy listę lektur, wszystkich tych i z podstawy, i z rozszerzenia. I Trzeba napisać wypracowanie na jeden z dwóch tematów. Pierwszy temat znowu jest dość ogólny i nie ma żadnego narzucenia nam lektury obowiązkowej, do jakiej trzeba się odwołać, jest w pierwszym temacie. Minus jest taki, że masz pisać na minimum 500 słów. Ja od razu też myślę o sprawdzających i im współczuję, bo to dużo. Te teksty będą naprawdę długie i trzeba będzie to policzyć. I teraz jeżeli chodzi o tematy, to tematy nie dotyczą toposów, motywów, tak jak to jest na podstawie, że możesz wszystko połączyć, tylko raczej dotyczą problematyki tekstów albo poetyki, czyli jak zostały napisane, konwencji literackich. Tutaj mamy grę z historią. Opowieść o przeszłości w dziełach literatury polskiej, omów temat, problemy, sposoby kreowania świata przedstawionego. I reszta jest tak samo, znowu. Musi być przynajmniej jedna lektura obowiązkowa, utwory literackie z dwóch różnych epok, to dobrze, że nam dodali, no i wybrany kontekst. I myślę, że spokojnie można nawet wrzucić tutaj Taco Hemingwaya do gier z historią na polskie tango. Temat drugi to już jest naprawdę krótki fragment wypowiedzi badaczy dotyczącej też tożsamości i tematu tożsamości pojawiającego się w dziełach literackich. I później trzeba tak odwołać się, i tu mamy przymusowo już, do Hamleta Szekspira, utworów literackich z dwóch różnych epok, wybranego kontekstu, a temat brzmi: tożsamość jednostki. Rozważ, jaką rolę w fabule dzieła literackiego pełni kreacja bohatera literackiego. Punktem wyjścia do rozważań uczyń ten fragment wypowiedzi badaczy, który tłumaczą, czyli wspaniała rzecz. Jakby ktoś nagle dostał zaćmienia, nie wiedział, czym jest tożsamość, to właśnie mu napisali. I będzie się odwołać do tego, co oni twierdzą o tym, czym jest tożsamość i później pokazać, jak jest budowana i dlaczego akurat tak, a nie inaczej tożsamość bohatera literackiego. I jeszcze pokazują tutaj Hamleta. Więc już wiemy, od czego można od nas, czego od nas chcą, o co chodzi z tą tożsamością. Zaznaczam, że to jest bardzo ważne, bo ludzie w zaćmieniu, który przychodzi w stresie, kiedy był egzamin próbny dotyczący w zeszłym roku, było pytanie o kondycję ludzką, to ludzie pisali, że no, są różne kondycje, na przykład sportowa, <laughs> na przykład psychiczna. Więc w stresie naprawdę potrafimy zrobić takie rzeczy, że później sami się siebie wstydzimy, że nam to przyszło do głowy, więc w razie czego tutaj jest nam powiedziane, co to jest tożsamość i jak mamy ją rozumieć. Albo jak możemy ją rozumieć, gdybyśmy się zagubili. Że trzeba będzie pisać na przykład o tym, o moja tożsamość to na przykład tożsamość narodowa. No i jak mam pokazać to za każdym razem inaczej? No nie, tutaj jest dość szerokie pojęcie tożsamości i ten fragment właśnie nam pokazuje. I to właściwie tyle.
Nie ma nic strasznego. To, z czym mam problem, to to, że te arkusze z dostosowaniami dla osób niewidzących, dla osób w spektrum, one się niczym nie różnią. Niczym.
Poza czcionką.
Poza czcionką, która jest powiększona i jest większa interlinia. Nadal jest ten plakat do interpretacji, więc myślę, że nad tym trzeba jeszcze by było troszeczkę posiedzieć, żeby chociażby inaczej sformułować polecenia. I to tyle właściwie. No. Nie ma strachu, tylko trzeba zacząć pisać na te minimum 500 słów i ćwiczyć. Właśnie ćwiczyć bez lania wody to jest jeszcze ważne, bo to chodzi o napisanie sensownych minimum 500 słów, a nie jakichkolwiek. Bo lanie wody to nigdy dobrze nie robi, zwłaszcza w tych tekstach naukowych. Oczywiście, jeżeli chodzi o wzorce, jak to powinno być napisane, to z tym jest problem, bo chociażby dotychczasowe też wybierane fragmenty do matury, tej aktualnej jeszcze, w tej starej formule, one często polegały na tym, że osoba zdająca musiała napisać, co autor miał na myśli i to w skrócie, a jemu to zajęło całą stronę. Więc trudno znaleźć dobry wzorzec, jak pisać teksty naukowe bez lania wody. Więc to jest jeszcze ten problem, ale myślę, że i nauczyciele, którzy będą tutaj pracować z młodymi ludźmi, to sobie na pewno poradzą, bo nikomu się nie chce sprawdzać długich tekstów. I to właściwie tyle, no strasznie nie jest. Jest to złożona formuła, ale myślę, że jak najbardziej poza pisaniem, które uważam, że trzeba ćwiczyć cały czas, bo to jest jak bycie na siłowni. No, nikt się nie urodził z sześciopakiem, więc musi cały czas ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. To poza pisaniem, w którym nie tyle ćwiczymy, jak się pisze rozprawkę, bo to zakładamy, że już szybko można pojąć, co jak formułować zdania, jak wyrażać myśli. To jest tutaj potrzebne. To poza tym, nie powinnam tego mówić jako polonistka, ale naprawdę nie ma czego się stresować i jakoś przesadnie uczyć. Bo ta wiedza jest z lekcji, ona jest dość ogólna. Kolejność epok, okej. I umiejętność rozwiązywania zadań, które ci właśnie dali. Jak słuchamy tekstów hip-hopowych współczesnych, to też raczej chcielibyśmy wiedzieć, czy nas nie obrażają, tak? Zrobić jakąś interpretację. Więc na tym samym ma polegać. I koniec. Jest łatwo, jest dużo czasu. Mam nadzieję, że to, że jest dużo czasu, też pozwoli zminimalizować stres, że się pędzi.
No, mi już by pomogło to, że jednak nie będzie trudno.
Nie będzie. I mówię to nie na podstawie moich doświadczeń jako nauczycielki, tylko ja zrobiłam już te arkusze pokazowe na nastu osobach i posprawdzałam, w czym była trudność, a w czym jej nie było.
Czy właśnie niektóre osoby nie znały tych pojęć różnicy między dedukcją i indukcją. To można wywnioskować z tekstu. Ale na początku była panika, przerażenie. O Boże, jakieś trudne słowa do mnie mówią, czego ode mnie chcą, dlaczego tutaj jest w ogóle tekst matematyka, przecież zdaję polski. Więc ten szok był na początku. Ale reszta poszła bardzo łatwo i płynnie.
No, czyli wychodzi na to, że nie będzie jednak tak trudno.
Nie będzie. Możemy ze spokojnym sercem podchodzić do tej matury.
To trzymamy kciuki za testowanych i testerów.
<laughs> Tak jest, testy na ludziach.
Dzięki, Aneta.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.